Hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mnie taka przyszła refleksja na temat tego mojego akwarium sześćset litrów. Czy coś bym jeszcze tutaj chciał zmienić? Czy to już jest wszystko, co w tym akwarium mógłbym zrobić? Oczywiście, że coś tam na pewno by jeszcze można było zrobić. Już nieraz kombinowałem, dosadzałem, przestawiałem wszystko. Dopuszczałem nowe rybki oczywiście, tak samo. I dzisiaj sobie myślę, czy ja bym coś jeszcze w tym akwarium zrobił. Tak się przechadzam, wiadomo, kilkanaście razy dziennie koło akwarium. I tak powiem wam, że cieszy mnie to, chyba już co, to co mam, to co już osiągnąłem. Doprowadziłem do tego, że akwarium jest, no naprawdę jest. Wiadomo, że można by było jeszcze coś tam przekombinować, stare liście poobcinać i tak dalej, pchać te łapska do tej wody. Ale szczerze mówiąc, to mi się troszkę tego nie chce już robić. Samo funkcjonuje, wszystko ładnie, pięknie. I co, i co do czego tutaj miałem wcześniej się odnieść? Do tego, że woda, no już to nie raz mówię, że woda jest w tym akwarium naprawdę przezroczysta, jest kryształ, klar wody. Powiem wam, że to był chyba najtrudniejszy element tego, by doprowadzić akwarium do takiego stopnia, żeby nic przy nim praktycznie nie robić i cieszyć się taką czystą wodą. Jeżeli śledzicie moje filmiki, to wiecie, co ja robiłem i dlaczego mam taką czystą wodę. Wiadomo, filtracja na bardzo wysokim poziomie, sam filterek zewnętrzny, kubełek, ale to nie wszystko. Żeby mieć taką wodę, to też trzeba mieć i odpowiednie media. Ale to jest etap za etapem. Do tego się nie dochodzi, wiadomo, z dnia na dzień. To są niestety lata, lata praktyki, lata kombinacji, doświadczenia. Nie chcę się tutaj jakoś przychwalać na ten temat, ale, ale no niestety, jeżeli nie mamy wiedzy, nie mamy No, nie mamy takiego dużego akwarium, to też jest druga sprawa. Mamy mniejsze, ale też trzeba zadbać o taki duży zbiornik. I co ja bym tutaj jeszcze mógł wykombinować? Doszłem do tego, że nie nawożę akwarium wcale. Były etapy, że no po prostu roślinki nie chciały rosnąć, pogubiły liście. Ale wiecie co, to też jest takie zastanawiające, bo tak samo jak i przychodzą etapy na roślinki w naturalnym środowisku, czyli na zewnątrz, powiedzmy. Nie wiem, może to ja tylko tak, tak sobie kombinuję i sobie tak wymyśliłem, ale przecież wszystkie roślinki, które nas otaczają dookoła, też gubią liście. Też gubią liście. A w akwarium może to też tak jest. Wiecie co, to jest cały czas taka wielka niewiadoma w tym akwarium. Niby człowiek już ogarnął wszystko, wie co i jak, a czasami akwarium płata nam takie figle. Też tutaj dłuższy czas się borykałem z tą kryptokoryną. No nie tylko z nią, ale no można powiedzieć, że jest naprawdę super, bo tu wam pokażę takiego, tu jest taki, a widzicie, ten poskręcany listek świeży. No to już jest to, że ta kryptokoryna, no nie tylko tu jest dużo widać takich, ta kryptokoryna po prostu no zaczęła rosnąć już tak na całego. Może się nie zachwalajmy tak za bardzo, że tak rośnie, ale no jest tak właśnie, że ona zaczęła rosnąć. I powiem wam, że <clears throat> tak chodzę sobie i zaglądam coraz do tego akwarium, coraz na te moje Amazonki, jak ja to mówię. No i zobaczcie, ostatnio pokazywałem, że liście były yy, bordowe, prawda? No i co? No i dalej są. I są przyrosty coraz to większe, coraz to ładniejsze. Rybki zdrowe. Chociaż, no muszę o tym powiedzieć też, yy, zdechły mi dwa glonojady ostatnio. I też nie wiedzie, nie wiem dlaczego. Nie mam w ogóle pojęcia. Ja to miałem taką swoją teorię, że jak glono, glonojady zdychają dlatego, że nie mają co jeść. Ale no niestety, jak ja im daję codziennie jeść i to tak dosyć sporo. Raz, dwa razy. Raz na pewno, dwa razy czasami, czasami trzy, zależy.
I teraz ta refleksja moja, ciąg dalszy. Czy to jest już cel i w tym się zamykam, że akwarium już jest, powiedzmy, u szczytu moich, jakby to powiedzieć, że już osiągnąłem ten maksymalny cel? Chyba tak, wiecie co, już to, co mam w tej chwili, to już bym tutaj nic nie kombinował. Piękne rybki, zdrowe, ruchliwe. Także no, szczerze, nie mam się tutaj już czego za bardzo przyczepić. Zawsze jest coś, że można poprawić, ale czy to jest aż takie ważne? Ktoś mi kiedyś fajny komentarz napisał, że podoba mi się, no bardzo dużo jest takich komentarzy, że mi się podoba twoje akwarium i tak dalej, że jest takie naturalne, zwyczajne, a nie takie wystawowe. Dokładnie takie moje akwarium jest. Zwykłe akwarium sześćset litrów z dużą obsadą ryb i, mógłbym tak też powiedzieć, z ładnymi roślinkami. Więc taka refleksja na dziś moja, że chyba osiągnąłem taki mój cel zamyślony kiedyś tam, że żeby mieć takie akwarium i codziennie przychodzić, zaglądać. Wszystko ok? No okej, wszystko. Rybki mnie witają za każdym razem. Kiedy nie podchodzę, a jeszcze zaraz wam sypnę im jeść na koniec. I to jest tak właśnie, że to jest to, co mnie cieszy najbardziej. Osiągnąłem, powiedzmy, szczyt już tej góry i chyba bym już nic tutaj nie kombinował i nie zmieniał. No i teraz ulubiony moment. Aqua Zioni podchodzi do miejsca karmienia. Jest puściutko, prawda? No i zobaczcie. Ruch minimalny jest. Wszystko jest na swoim miejscu, tak jak powinno być. Cyk. I jedzą, jedzą, chlupią, pluskają. To jest najlepszy moment dla akwarysty. Nakarmić swoje rybki i zobaczyć, jak one to wpierniczają. Nie jedzą, tylko wpierniczają. Dzięki serdeczne, hej.